Pochylmy nasze głowy w modlitwie. Wszechmogący Ojcze, dobry Panie, przychodzimy dzisiaj do Twojego Słowa, żeby nasycić się pokarmem Twojego Słowa, żebyś, Panie Boże, do nas przemawiał, żeby Twój Duch Święty dotykał naszych serc. Modlimy się, Panie Boże, otwieraj nasze serca i nasze umysły na Twoje Słowo. W imię naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Bracia i siostry, nie wiem, czy doświadczyliście kiedyś, przypuszczam, że tak było, że doświadczyliście kiedyś w swoim życiu takiej sytuacji, kiedy staracie się, robicie jakieś rzeczy dla innej osoby, wkładacie w to serce, wkładacie to wysiłek, a ta druga osoba nie za bardzo to docenia. I to jest bardzo przykre doświadczenie, nawet jeżeli nie robimy tego po to, żeby ta druga osoba nam podziękowała, nawet jeżeli robimy to po prostu, bo to jest właściwą rzeczą, to jeżeli ta osoba nie okazuje nam żadnej wdzięczności, to jednak mimo wszystko to jest jakoś tam bolesne. I może niektórzy z was mieli takie sytuacje w życiu, że coś takiego zdarzało się przez dłuższy czas, że była jakaś osoba, której przez dłuższy czas okazywaliście życzliwość i troskę, niekoniecznie spotykając się z wdzięcznością. I myślę, że często tak jest, kiedy na przykład bliska nam osoba zachoruje ciężko albo się starzeje. I takie doświadczenia są dla ludzi bardzo trudne, prowadzą często do goryczy. I taka osoba, która zmaga się z czymś takim, często doświadcza opieki, troski ze strony bliskich osób, ale nie potrafi wyrazić wdzięczności, bo sama bardzo przeżywa takie rozgoryczenie związane na przykład z chorobą czy utratą sił związaną ze starością. I jeżeli mamy takie sytuacje, to pewnie trudno jest nam gdzieś tam znaleźć tą wewnętrzną siłę do tego, żeby okazywać tej osobie troskę, ale jednak na przykład miłość do tej osoby może być tym, co nas napędza do tego, żeby jednak pomimo tego braku wdzięczności tę troskę okazywać. I w tym kontekście przychodzi mi do głowy pewien epizod życia C.S. Lewisa. Jak wiecie, mam taką zasadę, że przynajmniej co drugie kazanie musi jakoś nawiązywać do Lewisa albo Tolkiena. Lewis jako młody człowiek został powołany do wojska, żeby pójść na front I wojny światowej i właśnie w obozie szkoleniowym poznał innego rekruta, Paddy'ego Moore'a. Lewis i Paddy złożyli sobie obietnicę, że jeżeli któryś z nich zginie na wojnie, to ten drugi zatroszczy się o rodzinę tego, który zginął. I tak się akurat złożyło, że Lewis przeżył, a Paddy Moore poległ. I Lewis do końca swojego życia mieszkał najpierw z matką Paddy'ego, panią Moore, oraz jego siostrą, a potem Maureen Moore, a potem już tylko z matką Paddy'ego. I Relacja Lewisa i pani Moore była skomplikowana, to jest temat na inną okazję, ale to, co jest na pewno prawdą, to jest to, że zwłaszcza pod koniec swojego życia pani Moore była podobno osobą bardzo trudną, kłótliwą i nawet nieprzyjemną. A Warren Lewis, starszy brat Lewisa, który mieszkał też z nimi, w swoich dziennikach bardzo często właśnie opisuje różne przykre wydarzenia związane z panią Moore i wylewa swoje frustracje, że jego brat to znosi, ale Lewis wiernie do końca życia znosił różne zachowania pani Moore. I nawet jeżeli czytamy Lewisa, jego listy Starego Diabła do Młodego, czy jego pewną błyskotliwą, a taką przenikliwą znajomość charakterów ludzkich, to czasami człowiek się zastanawia, czy jego osobiste doświadczenie właśnie znoszenia różnych humorów pani Moore nie jest jakoś tam czymś, co gdzieś tam przebrzmiewa w niektórych właśnie fragmentach jego właśnie tej takiej przenikliwej twórczości moralnej. Dzisiejsze kazanie też będzie mówiło trochę o wdzięczności i trochę o tym, jak różnie reagujemy na dobro. I tytuł kazania to będzie Kto powitał króla? Kto powitał króla? I będziemy mieli dwie części tego kazania. W pierwszej opowiemy sobie o wdzięcznej Marii, a w drugiej części o ciekawskim tłumie. I opowieść o triumfalnym wjeździe Pana Jezusa do Jerozolimy przedstawiają nam wszyscy czterej ewangeliści, Mateusz, Marek, Łukasz i Jan. No, ale każdy z nich jednak troszeczkę inne elementy tej historii naświetla, zwraca uwagę na pewne inne szczegóły. I tym, co w taki szczególny sposób wyróżnia relację Jana, jest postać Łazarza, postać, którą znamy tylko z Ewangelii Jana. W poprzednim rozdziale, w 11 rozdziale, jest ten bardzo ważny punkt zwrotny w Ewangelii Jana, kiedy Pan Jezus wskrzesza z martwych Łazarza. I czytamy pod koniec tego 11 rozdziału, że po tym jak Pan Jezus wskrzesił Łazarza, to bardzo wiele osób zaczęło się Panem Jezusem interesować. Tak? Wiele osób uwierzyło w Niego, do tego stopnia, że arcykapłani i faryzeusze zaczynają się zastanawiać, czy w związku z tym nie należałoby zrobić jakiegoś porządku z Panem Jezusem. To zainteresowanie tłumów pachnie rewolucją. A jeden biblista kiedyś napisał, że Palestyna w pierwszym wieku to była taka beczka nacjonalistycznego prochu i wystarczyło jedną zapałkę wrzucić i ona mogła wybuchnąć. I to jest na pewno prawda. Kilkadziesiąt lat później, w późnych latach 60. ta beczka prochu rzeczywiście wybuchła w powstaniu żydowskim przeciwko Rzymowi. A więc kapłani węszą tutaj już pewien niepokój polityczny i boją się, że jeżeli dojdzie do jakichś zamieszek politycznych, to przyjdą Rzymianie i zrobią porządek z narodem żydowskim, więc Kajfasz, najwyższy kapłan, stwierdza, że lepiej w takim razie, żeby ten jeden człowiek, Jezus, umarł, niż żeby cały naród miał zginąć.
No i wydaje się, że Pan Jezus po wskrzeszeniu Łazarza trochę zniknął ze sceny. Udaje się natychmiast z powrotem do Galilei i możliwe, że sam Łazarz też trochę zniknął ze sceny, ale na samym początku naszej historii czytamy, że tuż przed świętem Paschy Pan Jezus przybywa do Betanii, to jest miejscowość położona bardzo blisko Jerozolimy, miejscowość rodzinna Łazarza i jego dwóch sióstr, Marty i Marii. No i publicznie widzimy Jezusa, który jest publicznie widziany razem z Łazarzem, którego wskrzesił 6 dni przed Paschą. Jezus przyszedł do Betanii, gdzie mieszkał Łazarz, którego wskrzesił z martwych. Przygotowali mu tam wieczerzę. Marta usługiwała, Łazarz zaś był jednym z tych, którzy zajmowali z nim miejsce przy stole. A więc Pan Jezus wychodzi niejako na jaw i znowu tłumy mogą go zobaczyć i mogą zobaczyć tego Łazarza, który jest jakimś tam źródłem poruszenia. I tutaj mamy pewną kolejną opowieść, którą znowu znamy ze wszystkich Ewangelii, opowieść o tym, że Pan Jezus został namaszczony przez kobietę. I tego rodzaju epizody znajdziemy znowu we wszystkich czterech Ewangeliach. No ale są między innymi pewne różnice. Do tego stopnia, że wielu sceptycznych biblistów powiedziałoby, że mamy jedno to samo wydarzenie, ale potem tradycja ustna bardzo je przekształca. Mamy cztery różne opowieści, czy może trzy różne opowieści, bo opowieść Mateusza i Marka są bardzo, bardzo zbliżone do siebie nawzajem. I to jest po prostu tak, jak tradycja ustna działa. Ja przyznam, że byłbym skłonny jednak do tego, żeby większą wagę przyłożyć do historyczności szczegółów opowieści ewangelistów. A i kiedy się przyjrzymy tym szczegółom, to moim zdaniem prostszym, bardziej takim ufającym Ewangeliom wyjaśnieniem jest powiedzenie, że Łukasz mówi nam o innym epizodzie. Łukasz bowiem jest najbardziej odstaje od pozostałych trzech narracji. U Łukasza namaszczenie ma miejsce nie pod koniec służby Jezusa, tuż przed jego męką, ale w 7 rozdziale Ewangelii Łukasza, dużo wcześniej. U Łukasza czytamy, że Pan Jezus został namaszczony podczas posiłku w domu faryzeusza i kobieta, która go namaściła, jest scharakteryzowana jako kobieta grzeszna. I potem jest cała dyskusja między Panem Jezusem a gospodarzem. Gospodarz dziwi się, że Pan Jezus pozwala się namaścić takiej kobiecie, stwierdza, że gdyby był prorokiem, to znałby jej charakter. A Pan Jezus wtedy wykorzystuje to jako lekcję i mówi gospodarzowi, że ci, którym wiele odpuszczono, ci bardzo kochają i pokazuje postawę tej kobiety jako właśnie przejaw wdzięczności za odpuszczenie grzechów. Więc wydaje się, że Łukasz mówi po prostu o innym epizodzie. Natomiast Mateusz, Marek i Jan, chociaż się różnią w pewnych szczegółach, ale opowiadają nam o jednym i tym samym wydarzeniu.
Kiedy porównamy opowieści Mateusza, Marka i Jana, to okaże się, że one się trochę różnią w szczegółach, ale te różnice nie są tego rodzaju, które można by rozumieć jako sprzeczności, ale raczej są uzupełniające się wzajemnie, można je łatwo harmonizować. W szczególności Mateusz i Marek są bardzo, bardzo podobni do siebie. Jan jest troszkę inny, ale te różnice nie są sprzecznościami, ale są raczej dopowiedzeniami, nowymi szczegółami w tej historii. Wszyscy trzej ewangeliści mówią nam, że do tego wydarzenia doszło w Betanii, miejscowości położonej niedaleko Jerozolimy. Wszyscy trzej ewangeliści mówią nam, że do tego wydarzenia doszło tuż przed męką Pana Jezusa, tuż przed ostatnią Paschą, którą Pan Jezus obchodzi w Jerozolimie. Mateusz i Marek, co prawda, umieszczają w kolejności swoich wydarzeń to wydarzenie po tym, jak Pan Jezus wjechał do Jerozolimy, ale z drugiej strony wiemy też, że ewangeliści nie zawsze ustawiają wydarzenia chronologicznie, często łączą je tematycznie i ta struktura czasowa jest bardzo luźna, więc wydaje się, że oni nie mówią nam wprost, że to wydarzenie miało miejsce później, tylko po prostu w tej kolejności niechronologicznej je relacjonują, więc równie dobrze to wydarzenie mogło mieć miejsce jednak przed wjazdem Pana Jezusa do Jerozolimy, tak jak u Jana. Mateusz i Marek mówią nam, że to się wydarza w domu Szymona Trędowatego. Jan nie mówi nam, w czyim domu to się wydarza, ale mówi nam, że jest obecny Łazarz, jest obecna Marta, która przy tym posiłku usługuje. Wszyscy trzej ewangeliści mówią nam, że kobieta namaściła Pana Jezusa bardzo drogocennym olejkiem. Marek i Jan mówią nam, że to był czysty olejek nardowy. Wszyscy podają mniej więcej podobną wartość tego olejku. Mateusz i Jan mówią o 300 denarach, Marek mówi, że był warty więcej niż 300 denarów. A Mateusz i Marek nie nazywają tej kobiety z imienia, Jan nazywa ją z imienia, mówi, że to jest Maria, siostra Łazarza, ale Maria, siostra Łazarza jest jedynie u Jana w ogóle wymieniana z imienia, więc Jan po prostu nazywa postać, którą Mateusz i Marek pozostawiają anonimową. Największą różnicą wydaje się być to, że u Jana Maria namaszcza stopy Pana Jezusa, u Mateusza i Marka namaszcza jego głowę. Ale znowu ewangeliści podają nam ilość tego olejku jako litra, to jest 327 gramów mniej więcej. To jest całkiem sporo olejku i zdecydowanie więcej niż potrzeba, żeby namaścić głowę. Wydaje się, że Mateusz i Marek podkreślają namaszczenie głowy, ponieważ chcą ukazać to namaszczenie jako namaszczenie na króla. Jan podkreśla bardziej namaszczenie stóp i przygotowanie do pogrzebu, ale prawdopodobnie to, co miało miejsce, to jest namaszczenie całego ciała Pana Jezusa. To, co w tej opowieści jest absolutnie niezwykłe, to gest Marii.
Olejek, który wylewa na ciało Pana Jezusa, jest niezwykle cenny. W tamtym czasie dniówka robotnika, pracownika najemnego to był 1 denar. W ciągu roku, jeżeli odliczyć szabaty i inne święta, no to taki pracownik mógł pracować jakieś 300 dni, więc 300 denarów to jest dosłownie roczny zarobek pracownika najemnego i to oczywiście nie jest suma, którą mógł odłożyć w ciągu tego roku, no bo jednak za coś musiał żyć, więc odłożyć taką sumę zwykły pracownik mógł pewnie w ciągu wielu, wielu lat. Więc to są pieniądze, które absolutnie są poza zasięgiem większości ludzi w tamtym świecie. Nie wiemy, czemu Maria ma taki drogi olejek. Może po prostu ta rodzina była bardzo zamożna, może ona po prostu dostała to w spadku jako jakiś tam majątek pokoleń tej rodziny. Trudno powiedzieć, nie? Ale jakby nie było, ten gest jest absolutnie zatrważający w swojej hojności. Maria też dokonuje tego gestu z aktem samouniżenia. W tamtym świecie rozpuszczenie włosów publicznie przez kobietę mogło być, no, nie było czymś, co szanująca kobieta by uczyniła, a już wytarcie włosami stóp mężczyzny, który nie był jej nawet krewnym, to już jest w ogóle gest, który pewnie byłby uznany za nieprzyzwoity w tamtym świecie. W dzisiejszym pewnie też byłby uznany za co najmniej ekstrawagancki. A dodatkowo Maria absolutnie nie przejmuje się tym, co ma do powiedzenia otoczenie. Jan mówi nam, że Judasz wyraża oburzenie, ale Mateusz i Marek mówią nam, że inni uczniowie także je wyrażają, więc Judasz nie jest odosobniony w swoim obruszeniu, ale Maria nie przejmuje się tym, co ktokolwiek ma do powiedzenia. I przyznam się szczerze, że w każdych innych okolicznościach rozumiałbym Judasza. Może niekoniecznie tę motywację ukrytą jego serca, którą objawia nam Jan, mówiąc, że Judasz był człowiekiem nieuczciwym i przeniewierzał to, co mu powierzano, ale sam argument, którą przytacza, że ten olejek lepiej byłoby sprzedać i rozdać te 300 denarów ubogim, w każdych innych okolicznościach wydałby się argumentem racjonalnym. Tak? Pismo Święte raczej zachęca do przezorności, a nie do rozrzutności. Raczej zachęca do gospodarności, do mądrego wykorzystania majątku. I w każdych innych okolicznościach Judasz pewnie miałby rację. Ale Judasz nie rozumie chwili, nie rozumie wyjątkowości tego momentu. Maria jest wdzięczna Jezusowi za to, że jej rodzony brat, który przedwcześnie umarł, dzięki Jezusowi powstał z martwych. Maria jest przepełniona wdzięcznością za to niezwykłe wydarzenie, niezwykły dar, który Pan Jezus dał jej i jej rodzinie i przepełniona tą wdzięcznością za życie swojego brata chce wyrazić ją nawet w tak ekstrawagancki i tak niezwykły sposób. Judasz nie rozumie też jeszcze czegoś. Nie rozumie tego, że Pan Jezus jest z nimi tylko do czasu.
I kiedy otwieramy Stary Testament, to w Starym Testamencie często znajdujemy opisy, jak ktoś zostaje królem, i te opisy wiążą się z namaszczeniem kogoś na króla. I tak na przykład, kiedy syn króla Dawida zostaje królem, Salomon, to czytamy, że Dawid jest jeszcze żyjący, wtedy rozporządza swoim sługom, mówiąc: weźcie ze sobą sługi waszego pana. To jest pierwsza Księga Królewska 11:33. Weźcie ze sobą sługi waszego pana, wsadźcie mojego syna Salomona na moją mulicę i zaprowadźcie go do Gichonu. Niech kapłan Sadok i prorok Natan namaszczą go tam na króla nad Izraelem. Potem zadmijcie w róg i wznieście okrzyki: niech żyje król Salomon. Więc namaszczenie króla Salomona na króla właśnie wiązało się z namaszczeniem go olejem. I Pan Jezus, niczym królowie Starego Testamentu, zostaje namaszczony na króla. Ale jednocześnie, jak mówi nam ewangelista Jan, Maria niejako wyprzedza jego pogrzeb. Podobnie jak namaszczano królów, tak namaszczano ciała zmarłych wonnościami aromatycznymi, olejkami, zanim wkładano je do grobu. Więc namaszczenie Jezusa na króla jest jednocześnie namaszczeniem go na pogrzeb. Pan Jezus jest tego rodzaju królem, który obejmuje panowanie poprzez swoją własną zastępczą śmierć za nasze grzechy. I myślę, że to, co Pan Jezus dla nas uczynił, jest o wiele większe niż to, co uczynił wtedy dla Marii. Wskrzeszenie Łazarza było niezwykłe. Myślę, że rodzina była absolutnie przeszczęśliwa, że brat, który umarł przedwcześnie, który mógłby jeszcze wiele lat spędzić z nimi, który mógł być pewnie podporą, może nawet i finansową dla swoich sióstr, powstał z martwych i mógł dalej z nimi żyć. To był absolutnie niezwykły dar i wdzięczność Marii jest absolutnie zrozumiała. Ale to, co Pan Jezus zrobił dla nas, umierając za nasze grzechy, jest jeszcze większym, jeszcze wspanialszym darem. I Pan Jezus oczekuje od nas, że podążymy za Marią w jej wdzięczności. I niekoniecznie oczekuje od nas takich rozrzutnych gestów. One na co dzień może nie są najmądrzejsze, pewnie na co dzień moglibyśmy w inny sposób wyrażać naszą wdzięczność, ale Pan Bóg oczekuje od nas, że nasze serca będą miały tę samą postawę co Maria. Ona może się na co dzień wyrażać w zupełnie inny sposób, ale to serce powinno mieć tą samą wdzięczność. I dalej w naszej opowieści powiedzieliśmy sobie o wdzięczności Marii. Teraz opowiemy sobie o ciekawskim tłumie. I w wersetach od 9 do 11 widzimy, że atmosfera gęstnieje. Wielu Żydów uwierzyło w Jezusa, widząc Łazarza, który jest wskrzeszony z martwych. I znamienne jest to, że Jan nie ocenia ich wiary.
Być może niektórzy z nich uwierzyli płytko, być może niektórzy z nich uwierzyli prawdziwie, ale Jan nie poddaje ocenie ich wiary, co może sugerować, że rzeczywiście wielu z nich naprawdę uwierzyło w Jezusa. I ta wiara, ten zainteresowanie tłumów tylko podsyca niepokój przywódców żydowskich, arcykapłanów i faryzeuszów, którzy zastanawiają się, czy nie należałoby przypadkiem także zabić Łazarza, skoro i on jest takim powodem zgromadzenia tłumów. I kiedy Pan Jezus zmierza do Jerozolimy, to jest witany przez tłum. I zapewne tłum jest różnorodny, zapewne są wśród tego tłumu ludzie z Judei, którzy wychodzą na jego spotkanie, zapewne są pielgrzymi, którzy przyszli na święto Paschy z Galilei, zapewne są tam zwolennicy Jezusa, jego uczniowie, zapewne są tam przeciwnicy Jezusa i zapewne są tam wszyscy ludzie na całym spektrum pomiędzy zwolennikami i przeciwnikami. Ale to, co na pewno łączy cały ten tłum, jest zaciekawienie, ekscytacja. Niecodziennie ktoś powstaje z martwych, niecodziennie ktoś, kto doprowadził do powstania z martwych, zdąża do Jerozolimy. I myślę, że w tym poruszeniu, oprócz właśnie takiej ekscytacji, tym cudem, tym niezwykłym wydarzeniem, widzimy też pewien nacjonalistyczny rys, pewne podniecenie tłumu, który ma pewne nastroje patriotyczne. Zauważmy, że tłum wita Jezusa z gałęziami palmowymi. I w tamtym czasie wywijanie gałęziami palmowymi miało już pewien wydźwięk polityczny. Kiedy Szymon Machabeusz, Machabeusze to była taka rodzina żydowska, która w II wieku przed naszą erą walczyła z władcą Syrii, który w tym czasie rozciągał swoje wpływy na Palestynę i którzy ostatecznie wywalczyli niezależne państwo żydowskie, które istniało do czasu, kiedy władzę odjął Herod, będący satrapą rzymskim. Więc kiedy Szymon Machabeusz oczyścił Jerozolimę z wojsk syryjskich, to jak czytamy w pierwszej księdze machabejskiej, 23 dnia drugiego miesiąca 171 roku weszli do niej, czyli do Jerozolimy, z uwielbieniem niosąc gałęzie palmowe, harfy, cymbały i cytry. Śpiewali także hymny i pieśni uwielbienia, bo został zmiażdżony wielki nieprzyjaciel Izraela. Kiedy z kolei Machabeusze dokonują ponownego poświęcenia świątyni w Jerozolimie, to w drugiej księdze machabejskiej czytamy: z tego powodu, mając w ręku laski owinięte bluszczem, zielone gałęzie oraz palmy, wznosili hymny do tego, który szczęśliwie zezwolił na oczyszczenie swojego miejsca.
Więc widzimy, że w tej popularnej wyobraźni Żydów I wieku bohaterowie religijni, bohaterowie patriotyzmu żydowskiego Machabeusze byli kojarzeni właśnie z tym, że celebrowali zwycięstwa, celebrowali ponowne poświęcenie świątyni z gałęziami palmowymi. Więc wydaje się, że ten gest jest nie tylko gestem uwielbienia, ale jest też gestem pewnym takim politycznym. Tłumy witają Jezusa jako może kolejnego Machabeusza, kolejnego pretendenta do tego tytułu Mesjasza, czy kolejnego człowieka, który może być bohaterem patriotycznym i tak jak Machabeusze pokonali Syryjczyków, tak on pokona Rzymian. I witają także Jezusa słowami psalmu 118 i ten psalm jest częścią takiego cyklu psalmów od 113 do 118, który był związany z wielkimi świętami żydowskimi, takimi jak święto namiotów, święto poświęcenia świątyni, czy właśnie Pascha. Więc tłum wita Jezusa jako króla Mesjasza, jako tego, który przychodzi, żeby wyzwolić Izraela od Rzymian. I wydaje się, że Pan Jezus trochę odwraca ich oczekiwania. Pan Jezus, jak mówi nam Jan, znalazł osiołka i wsiadł na niego, zgodnie z tym, co jest napisane w księdze Zachariasza. Nie bój się, córko Syjonu, to twój król przychodzi, siedząc na źrebięciu oślicy. Więc Pan Jezus odwołuje się do starotestamentowej tradycji o królu, który miał nadejść, ale nie królu zwycięzcy, królu, który przychodzi na rumaku bojowym, królu, którego oczekują Żydzi, ale królu, który przychodzi jako władca pokoju. Tak jak Pan Jezus został namaszczony, tak i uroczyście wjechał jak koronowany król. Możemy sobie wyobrazić, tak jak Salomon na tej mulicy Dawida przyjechał nad potok Gichon, tak pewnie na tej mulicy tak zawrócił do Jerozolimy, już ukoronowany jako król w uroczystej procesji wśród okrzyków tłumu. I tak Pan Jezus namaszczony przez Marię wjeżdża do Jerozolimy jako namaszczony król, ale wjeżdża nie jako król, który przyszedł podbić świat przemocą, ale jako król, który przyszedł, żeby oddać swoje życie za ten świat. I tradycyjnie w Niedzielę Palmową często czyta się fragment z listu do Filipian, drugiego rozdziału, tak zwaną pieśń o Chrystusie, Carmen Christi. My mamy w Kościele dwa czytania ze Starego i z Nowego Testamentu, więc wydało mi się stosowne, żeby głównym czytaniem z Nowego Testamentu była Ewangelia. Ale gdybyśmy czytali trzy czytania, gdybyśmy mieli to trzecie czytanie, to pewnie przeczytalibyśmy właśnie pieśń o Chrystusie. Ta pieśń mówi o Chrystusie jako tym, który się uniżył. I dla mnie jest bardzo ciekawe, że na dzień, kiedy wydaje się, że świętujemy wywyższenie Chrystusa, tak Chrystus wjeżdża triumfalnie do Jerozolimy, witany wśród okrzyków, czytaniem, które bardzo często chrześcijanie czytają, to jest czytanie o uniżeniu Chrystusa, który uniżył się i przyjął postać sługi. Tak samo jak czytaliśmy pieśń sługi z Księgi Izajasza z 50 rozdziału.
To, co jest niezwykłe w chrześcijańskim przesłaniu, to jest to, że Pan Bóg jest naszym królem i stał się naszym królem, uniżając się. I ten triumf Niedzieli Palmowej w naszej świadomości jest jednocześnie zapowiedzią uniżenia. Pan Jezus triumfuje, ale On dobrze wie i my, jako chrześcijanie, dobrze wiemy, że za tydzień, nawet nie cały tydzień od tego wydarzenia, czeka go męka. Bracia i siostry, widzieliśmy dwie różne reakcje w tym tekście. Tak? Widzieliśmy reakcję wdzięczności Marii, widzieliśmy tłum, który reaguje ciekawskością. Pewnie część z nich nie ma głębokiej wiary, po prostu przychodzą szukając sensacji, ale widzimy, że niektórzy z nich uwierzyli. I myślę, że tak często jest, że często ludzie przychodzą do kościoła niekoniecznie z głębokich powodów. Czasami przychodzą dla relacji, czasami nawet zdarza się, że zakochają się w kimś, kto jest chrześcijaninem i po prostu przychodzą do kościoła w nadziei, że może ta relacja może się rozwinąć. Czasami ludzie przychodzą dla jakichś fajerwerków, dla jakichś cudów, ponadnaturalnych wydarzeń albo innych tego typu emocjonalnych uniesień. Ale zostają dla Jezusa. Tak samo jak tutaj pewnie część tłumu przyszła dla sensacji, ale niektórzy z nich zostali dla Jezusa. I bracia i siostry, Pan Jezus przyszedł i dla nas poświęcił się i będziemy dzisiaj niedługo świętowali właśnie śmierć Pana Jezusa, Jego zmartwychwstanie z okazji Wielkanocy. I ten tekst, myślę, czytany na tydzień przed świętem Wielkanocy, zostawia nas właśnie z pytaniem, w jaki sposób my odpowiadamy na Pana Jezusa. Czy odpowiadamy taką wdzięcznością jak Maria, czy odpowiadamy bardziej jak ten tłum. I ten tekst wzywa nas do tego, żebyśmy właśnie byli tak jak Maria, byli tymi, którzy z wdzięcznością przyjmują to, co Pan Jezus dla nas uczynił. Amen.